Z tej strony szylexpl. Gramy w CS-a z...
Piotrem.
Robimy tą serię od Silvera do Globala.
Tam wszystkich.
To jest filmik z Silverem dwójką.
Jest tutaj, tam gdzie jesteś celowany, dwóch tam jest chyba.
U, ale zeza. Minus 16. Mogło być lepiej. Dobrze. Myślę.
Wypestkowani. Okej.
Dobra. Teraz znowu spróbujemy to pięknie rozegrać.
Szymon, ja bym proponował kupić bizona i przeraszować coś.
Nie, Deagle mi wystarczy. Tylko może się tutaj sobie.
Zobaczymy, jak teraz pójdzie.
O, będę miał.
Chyba jeden leży, mam pakę na monsterze.
Jeden jest u mnie.
Jeden grał Forsa na pewno. O nie! Ma CZ.
Tyle obok głowy.
To! 62 dostał! A ja myślałam, że mu się amunicja już w CZ skończyła. Jeszcze miał skubany.
Dziękuję.
Nie, teraz po jakimś nowym flashu sobie przeraszuję monstera.
Dobra, teraz mam bizona, to możemy sobie przeraszować.
Marek, gdzie twoje flagi tam się?
Dobra, zaraz będę.
Ała, ojoj, <coughs> ała. Ale mi dał heada z kałacha na monsterze, jeśli nic nie dostał.
Dobra. O nie, gdzie jest ten kałach?
Chyba już spadł na dół. Z bombą tam gdzieś spadł. Wyrzuć bizona, to go podniesiesz chyba. O, on miał kałacha też. On miał też kałacha, Szymon.
O!
Ach, dobra, lecimy.
Chcesz kałacha?
No możesz mi dać. Bo nie mam już na nic kaski. Bym jakiegoś teraz dobrego fleszyka sobie rzucić dla tego monstera. Okej, chyba będą u ciebie. Okej, idą konektorem.
Masz trzech.
Aha, jeden dostał za 26, ale siedzi z scoutem i kampi. Da, nie wychylaj się może na razie, poczekaj, bo on będzie szukać monstera.
Łap mody.
O, kałaszek. Mikusząc.
Ale karny.
On tam na respie kampił ze skatem. Jest chyba już na... Słyszysz go chyba. Tam gdzieś skanuje. Ma kałacha. Dobrze. Jedziemy po zwycięstwo.
Dobra, dobra, pięknie, pięknie. Oszczędzamy, szporujemy, szporujemy.
O Boże, źle wyskoczył. Teraz gram dobrą bronią. Whee! Tak, na respie go nie ma. Czekaj, on chyba, wiem gdzie on będzie chyba.
Drugi jest chyba tutaj.
Jest?
W tym kanale czy coś takiego.
Dobra, ja idę. Jestem ja.
Dobra, nie ma go, jestem tutaj.
To ja. On miał kałacha czy coś?
Może tutaj jest.
O, CZ to miał.
Tu się da przejść? Nie da się.
O no. Jest, jest, jest!
Dobrze.
Dobra. Ja i teraz będę grali kałachami.
Ewidentnie.
Dobra. Mam wszystko, mam CZ jeszcze z fajnym skinem.
Dobra.
Co?
Możemy zrobić tak, że ty mnie tutaj podsadzisz?
Dobra, okej, czekaj. Kurde. Kurde, zablokowałeś mnie, nie umiałem iść. Tylko że na mnie wyszli teraz.
A no to się nie da, dobra.
Tam?
Czekaj, nie widzę. Idą.
Jest tam, jest, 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 dobra. Szybko ściągnij się.
Nie, jeden był tam! Podsadzisz mnie jeszcze raz?
Ja nie, spokojnie. Przeskanuj przez to. Ale ty masz 6 HP.
16. <laughs>
Rzucam molota. Twój flash?
Dobra. Chodź, podsadzisz mnie?
Mam. No, widzę cię.
Co?
Jest, jest, jest.
A czy spróbujesz mnie podsadzić?
Nie, on jest tutaj, on już jest tu na blisko.
Uuu, la la la.
Dobra. Wyrównany meczyk to już jest.
Dobra. Spróbujesz jeszcze raz, bo tam ktoś wyjdzie na pewno. Tam zawsze jeden idzie.
No dobra, możemy spróbować jeszcze raz. By nam teraz nie przeraszowali teraz monsterka.
Czekaj, wstaniesz?
No.
Dobra, dzięki.
Gdzie tam ktoś?
Nie widzę. Jest tam ktoś. O.
Należy.
Czekaj, teraz drugi będzie tutaj.
Paka jest. Tutaj podskocz, może to przejdziesz tam.
Nie przejdę. Nie da się, jest ściana niewidzialna.
Tam idź. Czekaj, podskocz. A. Nie, jest monster, monster, monster.
Daj, idę mu od pleców.
Fleszuję. Dobrze. Ja się zagram może teraz. Grotto!
O nie.
Szymon, mam grotto.
Pięknie, pięknie.
Szymon, trzeba zagrać już grotto. Nie może być tak, że grotto będzie niewykorzystane. Albo teraz ty mnie podsadzisz może.
No dobra.
Chwila, bo nie umiem na skoczyć. A. Nie da, już jest chyba za późno.
Cześć, a spróbuj ty.
Jest!
O!
Wychylił się! Dobra, czekaj. On jest tam, na szorcie. Dobra. Nic nie oberwał, nie wiem jakim cudem. Miałem celownik centralnie na nim. Może mieć grotto.
O nie.
Ajajaj, dobrze było. Nice try. <clears throat> Dobra.
O, wygrywam to chyba.
Teraz to co? Teraz pistoletówkę ugrywamy i może się uda.
I digle.
Dobra, lecimy po dziki z tego digla.
Nie wiem, czemu mi się nagrania resetują co jakiś czas.
Przepraszam! Moje granaty w tym tygodniu. Dobra, wabik.
Widziałem dwóch.
Aha, jeden Co, jak on tylko za 42 dostał? Ja pewnie go cały magazynek wywaliłem. I no za 42?
No nie, dobra.
To się nie calculated.
Ajajaj, jeszcze musi się dużo nauczyć. O nie, boję się trochę. Wow! O! Przez ścianę.
No, dobrze było, nie no, dobrze było. Ja bym proponował zagrać eko.
No dobra, już kupię.
Jeden oberwał za... Jakiego za 20 trafiłem? Jeden jest tutaj, tak oto. Jeden jest u góry, tam wiesz gdzie.
Dobra, zostanę tutaj do końca życia.
Tam widzisz. On ma skauta. Jedzie!
O!
Oh my god!
O, dziękuję.
Ona nie ma kulta CZ. Moja miała więcej.
Dobra. To mi się najbardziej opłaca.
On mógł je zeskoczyć już.
Wow!
Masz pakę, możesz próbować plantnąć, to by było na nas najlepsza opcja. Dobra, plantuj, plantuj, zaplantujesz i mamy już kasę na granie pula. Jedziesz go!
Ło, ja cię chcę przeskanować. Ten lamus jeden. Dobra, niech próbuje, niech próbuje.
Spokojnie.
O, a, i.
Uuu, oj, oj, oj. Ajajaj, będzie 7-4, ej ty, bo to jest niebezpieczny wynik. Ajajaj, dobra, na kałachy mamy, Szymon, to teraz będą heady z kałaszka.
Dobra, ja proponuję wygrać tą jedną rundę. Nie, ja muszę kupić sobie AWP, bo on mnie denerwuje ten jeden. Zaryzykujmy, najwyżej później kupię sobie Digla i po prostu kilka headów wszędzie.
Ja troszeczkę źle obliczyłem i nie było mnie stać na Kevlar.
O nie.
Ale mam za to Kevlar bez hełmu.
Ło, synek, no kurczaczki, nie widziałem go. Co za lamus jeden.
Jak? On nie dostał. Teraz to już jest kupcia, bo nie mamy kasy, a oni nas dojeżdżają z wynikiem. Dla Digielek. I później zagrajmy Negevem, Szymon.
Może siąść tego.
Dobra, czekaj chwilę.
Oj, czy by byłoby miło, gdyby siadło. Wow!
Pana, ja ci teraz pokazuję, jak to się robi. Full rush, traka, traka, baka, maka, naka.
Tutaj pakę weź.
O, paka. Ale skacze synek.
Jeden po hicie jest digla. Jeden leży.
Dobra, ale poczekaj na mnie, czekaj na mnie, czekaj na mnie, nie, nie, nie.
O!
A mówiłem mu, żeby na mnie poczekał.
Ojojoj.
Nawet nie zdążyłem przejść.
Mam twoją Chcesz AWP-kę?
No dobra. Siup. Patrz, teraz ja ci pokażę, jak to się robi. Patrz. Siup. Bo ja cię zablokuję.
Spokojnie tam. Pyk, pyk, pyk.
No ale przeskanowałem go chyba przez to. No, jeszcze nie przeskanowałem.
Oberwał hita z kałacha, mam 4 HP.
O nie. O, 4 HP.
Raszuję górą. Na gnieździe jest?
No w oknie.
Plantuję.
Kurczę. No nie.
Ja uciekam. Schowaj się, nie wychylaj się, on musi do nas przyjść.
O kurczę, ciachnął mnie. Mnie jakoś zauważył.
Nie wychylaj się, on musi przyjść. Ja mam ino 4 HP. Tak jest, dobrze.
Dobra.
Idealnie, pięknie. Wyliczone, szybko, wszystko ładnie, pięknie. Dalej Silver 2.
<laughs> Ja też.
No niestety. Dobra, to co gramy teraz? Turniejowego czy skrzydłowego jeszcze?
Ja bym zagrał turniejowego może. Dobra, jeszcze musimy się ładnie pożegnać.
No dobra.
Więc tak.
No to do zobaczenia! Do następnego odcinka. Dzisiaj wbiliśmy Silvera 2, więc już powoli idziemy do Globala. Do zobaczenia!
No, następny odcinek będzie z Silvera 3.
Dokładnie. Do widzenia.